T V Podkarpacie kropka P L.
Drodzy Państwo, i powitajmy obydwie drużyny. Na biało-zielono zespół gości Lublinianki Wieniawa Lublin i biało-czerwony w pasiakach zespół gospodarzy Resovii Rzeszów. A spotkanie dzisiejsze poprowadzi trójka sędziowska w składzie jako sędzia główny pan Paweł Sitkowski z Białej Podlaskiej. Asystować mu będą pan Grzegorz Jakuszko oraz pan Jacek Paskucki. Serdecznie wszystkich witamy w Rzeszowie. Drodzy Państwo, zakończyła się pierwsza połowa dzisiejszego spotkania. Po czterdziestu pięciu minutach remis zero do zera. Budynku klubowego, gdzie znajduje się sklepik, w którym można kupić pamiątki klubowe Resovii.
osiemdziesiąta minuta spotkania, jeden do zera dla gości, strzelcem gola Przemysław Kanarek z numerem siódmym.
Zagraj mu, kurwa!
Drodzy Państwo, chwila niepewności, ale jednak jeden do jednego strzelcem gola. Nikt kto inny w tym sezonie ratuje Resovię. Karol Skuba.
Nie, motor wygrywa dwa jeden. Yeah.
Drodzy Państwo, sędzia główny meczu pan Paweł Sitkowski z Białej Podlaskiej skończył właśnie dzisiejsze spotkanie. Kończy się ono wynikiem remisowym jeden do jednego. Bramkę dla gości w osiemdziesiątej minucie spotkania strzelił Przemysław Kanarek, a dla Resovii w osiemdziesiątej ósmej minucie spotkania nikt kto inny jak Karol Skuba.
Tak, pachniało niespodzianką, no ale cóż, w ostatnich minutach uratowałem remis, cała drużyna uratowała remis, bo zasłużyliśmy według mnie na zwycięstwo i ten remis traktujemy jako porażkę. Pierwsza połowa tak, przespana przez Resovię, nie było w ogóle sytuacji strzeleckich, ani żadnych innych. W drugiej połowie cała drużyna ruszyła do przodu z naszej strony i kontra, kontrataki Lublinianka dawała, ale niestety nie wpadła im bramka, na szczęście dla nas. No i remis z tej sytuacji też nas cieszy, nie? Nikt Przód tabeli, z tego co wiem, co nam ucieka, dzisiejsze mecze też nie za bardzo się dla nas potoczyły. Ale mam nadzieję, że z Karpatami wygramy ten mecz w, Karp- w Krośnie i nadrobimy tą pierwszą piątkę co najmniej.
Przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo. Zresztą Wiadomo, że każdy jedzie po zwycięstwo, ale to nie było jakieś pompowanie, tylko wierzyliśmy, że po ostatnich y, wynikach i w Pucharze, i, i, i w trzeciej lidze y, zaczęła się ta gra układać. Chociaż wcześniej też stwarzaliśmy dużo sytuacji i tylko nie, nie potrafimy ich y, wykorzystać.
Obserwujemy swoich przeciwników, obserwowaliśmy również Lubliniankę. Wiemy, że ta, ta drużyna gra nieźle i wiemy, że jest nieskuteczna i, i że to miejsce tabeli nie oddaje tego, co, co, co potrafi ta drużyna i dzisiaj to pokazała.
Stworzyliśmy bardzo dużo sytuacji, a strzeliliśmy tylko jedno i sami sobie jesteśmy winni, że nie wygraliśmy tego meczu, a straciliśmy gola w końcówce. Uważam, że, że po sytuacji kontrowersyjnej, gdzie liniowy sygnowa, sygnalizował pozycję spaloną i później wycofał się z tej decyzji. Także myślę, że, że sędziowanie tutaj <laughs> wypaczyło troszkę wynik meczu, bo po prostu zabrali nam dwa punkty.
Co do bramki, mam zupełnie inne zdanie. Być może, zobaczę to na wideo, być może nasz zawodnik był na pozycji spalonej, natomiast absolutnie tej piłki nie dotknął. W związku z tym nie zgadzam się z trenerem absolutnie, że ktokolwiek tutaj zabrał panu dwa punkty. Jedyne, co, co, co drużynie Lublinianki się nie udało, no to, to powinna nam strzelić dwie, trzy, dwa czy trzy gole i powinna wygrać trzy zero. W związku z tym jakichś, jakichkolwiek dyskusji o, o tej bramce by, by nie było.
Myślę, że mecz mógł się podobać, stał na dobrym poziomie. No szkoda, że, że w ostatnich minutach straciliśmy yy, te punkty, bo są nam bardzo potrzebne, yy, bo z, z, bardzo mało tych punktów mamy i, i zamiast w środku albo w czołówce tabeli plasujemy się w końcówce.
Co do poziomu meczu, ja bym raczej powiedział, że poziom meczu był, ale w wykonaniu, w wykonaniu Lublinianki. Moja drużyna dzisiaj zagrała e, bardzo słabo. Tak naprawdę możemy powiedzieć, że była to kompromitacja w naszym wykonaniu. E, trudno, trudno w tej chwili tak na gorąco mi powiedzieć o, o tym meczu. Nie chciałbym, nie chciałbym się wgłębiać w szczegóły, ale, ale zaprezentowała się cała drużyna bardzo źle. I, no i trzeba z tego wyciągnąć wniosek. No, e, mamy problem, mamy problem głównie wtedy, jak gramy co trzy dni. Okazuje się, że nasza kadra nie jest na tyle, na tyle mocna, żeby zagrać w środę mecz i potem zagrać w sobotę w miarę dobry mecz i, i to było z jednej strony tutaj widać, z drugiej strony brak koncentracji, brak dokładności, brak spójności tych akcji no, powodował to, że że ta gra nam się nie układała. Strzeliliśmy gola i, e, i powiem, powiem po cichu, uratowaliśmy nasz honor, bo, bo tak jak mówię, ta nasza gra wyglądała dzisiaj dramatycznie.
T V Podkarpacie kropka P L.